Witam, tutaj ja, KondzioLis. Dzisiaj gramy w BeamNG Drive. Eee, no to w takim razie gramy. I mam nowy samochód z modyfikacji. Pokażę wam go. Ale mnie nos, chcę się psikać. Kurde, reklama. Dobra, mam puszczony czas już. O Boże. Uff. No. <laughs> O Boże, ta nazwa W C Taxi. <laughs> Turbo Burger. Dobra, zamieniamy samochód. Nie, nie, to nie tu. To się tu wymi-, wymieniało pojazdy. Mam dwa samochody. W sensie, no jeden ten, ale dwa o, te. Przetestuję. Najpierw przetestujemy ten samochód. Dawaj, dawaj. Przez chwilę będzie dymić. I on tak wygląda. To jest bardzo fajny samochód, taki luksusowy. Patrz, jakie ma migacze pływowe. Przez chwilę będzie dymić, niestety. Dobra, włączmy wszystkie światła. Patrz, ile ma świateł, on ma wszystkie światła dosłownie.
O. Przez chwilę dymi niestety, ale patrzcie, jakie ma światła. Ma połowę migacze, ma lasery chyba, to są chyba lasery, jeśli się nie mylę, te światła. Ale mnie nos swędzi. E, ja go trochę zmodyfikowałem pod siebie. On ma bardzo ładne te światła. Tu ma lampę stopu. Tu ma zwykłe światła. Tu ma lampy stopu. W sensie hamulców. Tu migacze ma pływowe, ma przeciwmgielne. I co ciekawe, błagam, przestań dymić. Przestał! O! I patrzcie, on ma wszystko L E D. Te wszystkie światła ma full L E D praktycznie. Nie licząc tych laserów z przodu. No. A tak ma full L E D. Jedynie tu ma lasery. Prawdopodobnie. Dobra, wchodzimy do auta. Patrzcie, jakie wnętrze. Patrzcie, jakie piękne wnętrze. A patrzcie, on ma nawet ekrany z tyłu. Mogę nawet pokazać. Patrzcie, jakie on ma piękne ekrany z tyłu. O, i ma klimatyzację z tyłu, ma ekrany. Full luksus normalnie. Fajne auto, mi się bardzo podoba. Ma bagażnik. Taki jak sedan. O Boże, jak on wali tym mi. I co ciekawe, ciekawostka, idzie schować lusterka, to jest tak dobrze zrobione. Czy da się? Nie, myślałem, że się da otworzyć. Już myślałem przez chwilę, ale się nie da. Drive mode. Active. Hm, step active. Drive mode jest. To jest hamulec. No. Nawet tu idzie wyłączyć migacze. No, chyba pojedziemy. Bardzo ładne auto jest. I on ma same ekrany, ale o dziwo to fajnie wygląda tutaj. Dobra, jedziemy. Ma silnik V osiem ta wersja. Bo ja trochę zrobiłem po swojemu ten samochód. W sensie tą, tą, tą konfigurację.
Fajnie się nim jedzie, naprawdę. Fajnie się nim jedzie, naprawdę. Jakieś miasto. Dobra. Ty, ja miałem światła włączone cały czas. No tak wyglądają dzienne. Ma takie migacze. Bardzo ładne zresztą. Tak jak mówiłem. Ja tu ustawię teraz noc. Jak, jak bardzo świecą te światła, żeby pokazać wam. O, tak świecą te światła. Mamo, ja nagrywam. Dobra. Za chwilę, tylko dokończę. No i tak to wyglądają te światła. Tak cofania wyglądają. Fajne światła. O, to tak to nagle zaczęli wjeżdżać. Tak świecą światła, dość dobrze. No bo to są chyba lasery, mi się wydaje. Są chyba faktycznie lasery, mam wrażenie. Są po kolorze, bo jest praktycznie taki kolor, że to jedynie co mi do głowy przychodzi to lasery. Bo raczej ksenony tak nie świecą mocno. W sensie tak dobrze. Nie wiem, co się zatrzymać, no ale... Zobaczmy, jak na tych drogach sobie radzi.
Nie wiem, czy dobrą drogę wziąłem. O kurde. No. Fajnie się nim jedzie. Żeby trzeba było zrobić test autostradowy. Fajnie się nim jedzie, naprawdę. Fajne auto. Uuu. Zobaczmy crash test przy okazji. No, powiem szczerze, fajnie dość, czekaj. Ja zrobię dzień przy okazji już. I zaprezentuję inny samochód. Tak to wygląda. No. Fajną ma fizykę, że tak powiem. Uderzeń. Dobra. E. Fajny migacz ma. A teraz przedstawię wam wersję taką kombi, tańszą, co zrobiłem. Taką tańszą. Eee, to idzie po prostu konfigurację chyba wczytać. Wczytaj. To jest wersja kombi. I coś wam pokażę. Spokojnie, zaraz tekstura się wczyta. Ups. Tu już nie ma ekranów. Ale wciąż jest klimatyzacja za to. I taka ciekawostka wam pokażę. Patrzcie, jak się otwiera bagażnik. Tadam, idzie tak otworzyć i tak. Bardzo fajny jest ten bagażnik. Bardzo, bardzo funkcjonalny, że tak powiem. I da się też tak, tak zrobić też się da. Bardzo fajne samochody. Siedzenia są takie bardzo ładne, w bardzo ładnym wzorze są. Ogólnie bardzo fajne jest to auto.
No i jedziemy. Zobaczmy, jak kombi sobie radzi. A i kombi też ma połowę migacze. Bardzo ładne. Szczerze mi to trochę przypomina Seata, nie wiem czemu. Z tymi lampami z tyłu. Dobra, no to jedziemy. To jest słaba, słabsza wersja, bo ma silnik czterocylindrowy. Nie wiem czemu, ale ma zegarek na środku tego. Dosłownie chyba zegarek, bo to tak wygląda na, na tym klimatyzacji, jakby to był zegarek. No, nawet ciśnie. Że, że tak powiem. Jak na czterocylindrówkę. Nie, chciałem go wyprzedzić, ale nie. Zobaczmy, jak on sobie radzi na zakrętach. Światła ma te same, więc nie będziemy testować już tutaj tych świateł. Dosłownie te same ma. Nawet się radzi na zakrętach. I to ma już nie ma tych na łopatki, tych skrzyni biegów, tylko ma manuala kompletnie. O, jak widać, takiego prawdziwego manuala. Fajnie się nim jedzie. Fajnie się nim jedzie, naprawdę. Tamten miał mocne hamulce, a ten ma takie, wiecie, takie słabsze, wiadomo. Fajnie się nim jedzie. Tu już się zatrzymie zaraz. Fajnie się nim jedzie, naprawdę. Fajne auto. To jest modyfikacja.
O, spróbuję znaleźć linka do niego. Bo, bo to jest fajna modyfikacja, naprawdę. Jestem tego ciekaw tylko. Czy jak otworzę to... Czy dalej będzie jechać? Ale dźwięki. No trzy mi się ogniwo, czyli idzie przewieźć materiały w taki, wiecie, sposób, że... O, zamknijmy to. No zamykaj się. Zobaczmy, jak ta sportowa jazda jest w tym kombiaku. O! Zobaczmy krawców przy okazji. A, super. Ale dziwnie uderzyłem. Ale dziwnie uderzyłem, ale no. Ale fajne auto. Dobra, to teraz robimy testy autostradowe. Eee, autobana. Dawać mi autobanę. Jest autobana. szesnaście minut już nagrywamy. Ale chyba ten odcinek będzie dość krótki, nie będę przedłużać niepotrzebnie. On podobno też ma światła chyba, nie wiem, y, ambient podobno, nie wiem, musiałbym to zobaczyć w sumie. Dobra, samochód, pojazdy. Dawać mi tego. dziewięćset series, ale fajnie wygląda. Mi trochę przypomina Opla, Skodę, tak a, trochę w Seata. Mi tak przypomina trochę. Ale fajne auto ogólnie. Ma pie- I wiecie, te felgi... Czekajcie, musi się, muszę się wczytać tekstury wpierw. Przy okazji dam już ten. Normalnie, bo policja będzie mnie gonić, mimo że tu jest bez ograniczeń. Eee, I patrzcie, jakie ma piękne felgi. On ma felgi, yy, t, t, które miał cięte tym diamentami. Ładne auto, naprawdę. Piękne ono jest.
I dobra. Yy, w takim razie teraz testy autostradowe. A, i co chciałem, coś chciałem pokazać. O, tu tak siedzenia wyglądają, nie? Takie ładne są. Ładne wzory mają te siedzenia z przodu. No, ładnie. No to jedziemy w takim razie. To tak ciśnie dość. A. Super. Zahaczyłem. Jeszcze raz. Już jest osiemnaście minut, no to trzeba się pośpieszyć. No to jedziemy w takim razie. No, na początku on ciśnie mocno, ale później już nie chce cisnąć za bardzo. On trzysta pojedzie bez problemu. Chyba mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien. O kurde, bym teraz zahaczył. trzysta. Trochę licznik się baguje przy tej konfiguracji, ale no. Bo przeskakuje, ale w sumie nie jest najgorzej. Da się jeździć. Można powiedzieć, że błąd tego software'u. trzysta piętnaście, siedemnaście, trzysta dwadzieścia. Chyba więcej nie pojedzie już. No, trzysta dwadzieścia maksymalnie pojedzie. trzysta dwadzieścia jeden. No, to jest maksimum. Dobra, teraz robimy test zderzenia przy tej prędkości.
Szczerze? Nawet dałoby się przeżyć nawet. Może byłaby jakaś szansa. O dziwo. Nawet istniałaby szansa, żeby to przeżyć. No, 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 no. Nieźle. Bezpieczeństwo jest bardzo wysokie, jak widać. Tym bardziej, że te auto przede mną, ono jest praktycznie całkowicie zmiażdżone. Na puszkę praktycznie. Więc no, to auto jest bardzo bezpieczne, jakby nie patrzeć. Proszę mi tu wyłączyć ten. Fajne auto. Dobra, to teraz robimy test autostradowy, ale tego kombi, kombiaka. Ja to sobie nazwałem Fox Foxopa, te, te konfiguracje. Bo mi się podoba ta nazwa. Czekaj, Fox Foxopa czy Waxwing Foxopa? Czekaj. To nazwałem Fox, a to miało być Waxwing, dobra. Nie, chyba nie. Mogę zmienić nazwę? Chyba się nie da zmienić nazwy. Szkoda. No ben. Się pomyliłem. Dobra. Czy teraz niech się wczyta? To jest ta tańsza konfiguracja. No to jedziemy w takim razie. To, to ma oczywiście ręczną, więc będzie trochę... Ale fajnie zrobili tą ręczną skrzynię biegów. Naprawdę fajnie to działa. Szybciej, szybciej, bo się zaraz nie zmieszczę. Aha, bo ja sobie dałem realistycznie. Muszę dać sobie dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia. Ty może pojedzie dwieście pięćdziesiąt.
Ma fajną kierownicę, mi się podoba. dwieście trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzy. Ciekawe, czy ten ogranicznik, co mam tutaj, bo Foxopa tamta wersja nie ma ogranicznika, ale ta już ma. No to kombi, jak wiadomo. O, fajnie zmienia te pasy nawet. Tym bardziej, że to kombi. trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Ma sześć biegów w sumie, ale... No. trzydzieści, czterdzieści sześć. Może będzie ten ogranicznik włączać się, nie wiadomo. Limiter, o. siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt. Dobra, maksymalna prędkość pięćdziesiąt. Mamy to. Teraz test przy prędkości maksymalnej. Tu jeszcze lepiej było. No i patrzcie, jak, jakie to jest bezpieczne auto. Tu aż lampy, to było tak duże uderzenie, że aż lampy z przodu wywaliło. Temu przede mną. No i patrzcie, jak to fajnie działa. Ale bezpieczne to jest naprawdę. Te auto nieironicznie jest bardzo bezpieczne. No. A ja nie przedłużam, żegnam. Cześć.